Ludziska, bardzo dobrze widzicie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Bobo i słuchajcie, nagrywamy pierwszy odcinek z Minecrafta od nie wiadomo jakiego czasu, ponieważ jesteśmy w Milionowicach. Jak widzicie, normalnie nasze koksuwa, najbardziej ukochane Milionowice. Na poprzednim odcinku Aberki oczywiście dotarliśmy do Milionowic, słuchajcie, poglądaliśmy, co się działo w Milionowicach, ale słuchajcie, Bobowice to po prostu trzeba je zobaczyć, bo powiedzcie mi, co jak co, ale Bobek to się w Bobowicach normalnie wychował i tam spędziłem normalnie wszystkie swoje początki całego Minecrafta, więc w tym momencie subik i łapeczka musi być zostawiona. I słuchajcie, normalnie wielkie podróżowanie do Bobowic, tylko wiecie co, polecę sobie jeszcze tak do góry i w ogóle chciałbym jeszcze zobaczyć tak z góry, jak to całe wielkie miasto się prezentuje. Patrzcie, to normalnie jest takie koksuwa, że ja cię po prostu sunę. I w ogóle jeszcze a propos w ogóle, powiedzcie mi widzowie, te, ta willa to dalej chyba jest moja, bo ją jednak kupiłem od Agentixa i mam nadzieję, że jednak Agentix w tym momencie jej nie będzie chciał, bo nawet nie wiem, czy pamiętacie, ale wiecie, no ja zmieniłem na różowy kolor, bo Juli, Juli różowy, lub, lubiła różowy kolor. No i tak to, słuchajcie, wygląda, ale dobra, w tym momencie lecimy na Bobowice! O, ku przygodzie! <laughs> Ej, w ogóle tak, po pierwsze, ten wielki mur trzeba będzie, słuchajcie, normalnie zniszczyć, ponieważ, e, no ja wiem, ja no w ogóle zbierałem bardzo długo w ogóle itemy na zbudowanie tego muru, ale chyba ten mur mi się już ewidentnie nie przyda, to w ogóle zombiak jakiś, panie zombiaku, pry, proszę, proszę odejść. Ja bardzo bym chciał, żeby jednak y, pan sobie stąd poszedł i słuchajcie, to w ogóle jest nasza choinka, choinka jest giga normalnie szefem, to jest ten wielki wieżowiec, do którego oczywiście również sobie pójdziemy w dzisiejszym odcinku, ale co jest, słuchajcie, takiego ważnego, to chciałbym oczywiście posprawdzać. To po pierwsze, czy moje żółwiki się ostały, bo y, te żółwiki jednak, y, wiecie, to są normalnie tam niektórzy, niektóre żółwiki to są top donatorzy, to ja bym bardzo chciał jednak, żeby te żółwiki y, tutaj były i oczywiście posprawdzamy, czy wszystko tutaj y, dobrze działa. Ej, czemu te, czemu te żółwiki nie mają ników? Halo, to mi się nie podoba. Ej, to mi się ewidentnie nie podoba. To, to słuchaj, a tam był, tam był chyba nick, czy mi się wydawało, że przez chwilę tak mignęło, czy nie, słuchajcie, chyba mi się ewidentnie wydawało, więc yy, w takim razie powiem wam troszeczkę, nie wiem dlaczego, albo może tam są jakieś nazwy. Ewidentnie gdzieś tu na pewno, słuchajcie, musi być żółwik yy, top donatorów, ale słuchajcie, teraz zejdziemy sobie tam na dół, ponieważ jak dobrze pamiętacie, na dole mamy wielką kopalnię normalnie bobkową, tutaj sobie elegancko schodzimy. Nasze jeziorko, znaczy jeziorko, to w sumie nie jest jeziorko, tylko nasz wielki normalnie, <clears throat> nie wiem, czy pamiętacie nasze wielkie, wielkie akwarium. Ej, nie, no słuchajcie, to są moje normalnie jaskinia.
I ja cię sunę, tu jest tyle, słuchajcie, wspomnień, tyle tu się działo. Tutaj mamy oczywiście to wejście, to było w ogóle gdzieś tajna baza, jak dobrze pamiętam. Aha, bo ona wyeksplodowała i ta tajna baza była tam gdzieś u góry chłopaków, a to jakieś, jakieś takie przejście było, nie wiem, yy, albo mi się zdawało, albo w ogóle to już chyba eksplodowało. Ale słuchajcie, sobie tędy elegancko normalnie wchodzimy. Wchodzimy sobie, słuchajcie, jak gdyby nigdy nic na dół. I patrzcie, to są nasze oczywiście kurczaczki. Jak pobiegniemy sobie do kurczaczków i w ogóle przywitamy się z panami kurczaczkami, to nie, y, pytanie, no kurczaki też nie mają... O, jest, są nazwy! Zofia, oczywiście pozdro dla Zofii. Poczekajcie, musimy jeszcze obczaić jakiegoś innego kurczaczka. Halo, gdzie są te... O, jest y, Mikon! Mikona też pozdrawiamy. Dobra, czy są tu jeszcze jakieś kurczaczki? Na pewno była jeszcze Karolinka, no no Mary, no, no dużo było. O, tu jest Janek, też wielki oczywiście pozdro dla Janka. No i tu mamy Zofię jeszcze i Axolotl w sumie też miały nazwy, więc sobie oczywiście, patrzcie, to było normalnie to wielkie przejście. Tutaj możemy sobie tak pójść do góry. Tu w ogóle mi się wydawało coś w tych klapach. Jakieś, a wiem gdzie ja miałem przejście! Zapomniałem, słuchajcie, o naszym magazynie i to był w ogóle yy, i magazyn imienia Mary. I słuchajcie, parach sobie tutaj elegancko wchodzimy. Tutaj w ogóle jest ocena magazynu by Zuzia. <laughs> To było, słuchajcie, wszystko na live'ach i właśnie w tym miejscu miałem tajną bazę, ale chyba Berka ją odkrył. I tutaj było, słuchajcie, takie tajne przejście, że sobie tędy elegancko wchodziłem. Tu był taki labirynt, z tego co pamiętam, ale chyba coś tu się ewidentnie zepsuło. Yy, coś tu chyba ewidentnie, słuchajcie. A tu jest ten labirynt, dobra, i tym labiryntem się teraz przychodziło. I nie pamiętam w sumie, gdzie się dochodziło tym. A, no tak, bo tutaj było wejście na początku i tu się przychodziło, dobra, od drugiej całkowicie strony, to, to wszystko tutaj przejrzałem. Ale co jest jeszcze ważnego, co bym chciał sprawdzić, czy są moje itemy? Są itemki w skrzynkach, więc oczywiście to wielki, słuchajcie, przeolbrzymi plus, ale teraz tak. Idziemy, słuchajcie, do naszej tajnej bazy, ponieważ tak, tutaj jest nasze oczywiście łóżeczko, tu jest całe to nasze miejsce, tu mieliśmy taką skrzynkę schowaną, o, w tym miejscu i tu jest Axolotl! Wielkie pozdro i tutaj też była skrzyn... E, gdzie jest ta skrzynka? Halo, gdzie jest ta... Nie no, słuchajcie, ktoś mnie chyba ewidentnie okradł. Ktoś mnie chyba ewidentnie ludziska okradł. Dobra, nie podoba mi się to. Tutaj jakiś blacisek. Yy, pozdro oczywiście dla blaciska. Tu mamy to nasze przejście, a w tym miejscu, słuchajcie, był tajny magazyn, o którym chyba Berka do tej pory... Nie, on chyba o tym wie, czy on o tym nie wie, ale na pewno musimy tam yy, przejść. Dobra, tutaj użyjemy sobie elitry, ale dobra, yy, chyba elitra ewidentnie nie działa. Ale ja ten labirynt, słuchajcie, yy, chyba dobrze pamiętam. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam. <clears throat> I mam nadzieję, że się nie zgubię. Dobra, to było tu jakoś tak.
I jakoś się te... Nie, dobra. Ewidentnie nie tędy! Poczekajcie, czy ja nie pamiętam swojego labiryntu. To by był jednak e, giga, słuchajcie, wstyd. Ale wiem, że się w prawo kierowało. Okej, tu będzie po lewej wyjście na bank. O, let's go, słuchajcie. Dobra, znalezione wyjście! Tutaj w dół. Ta, to była wiel... Aha, tam była lawa! Co się z tą lawą stało, to ja za bardzo, słuchajcie, nie wiem, ale to jest wielka nasza tajna baza. Tutaj byli panowie villagerowie, ale co się z nimi stało, to ja za bardzo, słuchajcie, nie wiem. E, a nie, bo ja wiem, ja ich wypuściłem samemu i oni poszli tam do góry, z tego co mi się pamięta. Oj, oni są teraz tak, to jest, słuchajcie, villager i teraz tak, to było tajne przejście. Tu się chyba to naciskało. Jak to się, słuchajcie, naciskało? O! Otworzyłem to! To była ta dźwignia, dobra, to była twa, ta dźwignia, ale ja ci sunę, słuchajcie, to jest tyle wspomnień, to jest tyle różnych mechanizmów, które naprawdę już troszeczkę pozapominałem. <coughs> O, jeszcze mi się kaszle, bo jestem chory. Napiszcie w komentarzu yy, na zdrówko albo zdrówka Bobuś, a ja wam przypnę serduszko. No i słuchajcie, to w ogóle mamy te nasze miksturki. Tu było w ogóle takie tajne przejście i tu była taka e, skrzynka, e, gdzie zbierałem te itemy, a chciałem później je, słuchajcie, wszystkie spalić z lawie, bo to by było chyba najbardziej epickie, co moglibyśmy zrobić. Teraz tak, tutaj było, słuchajcie, przejście, o którym e, Aberka oczywiście nie wiedział e, do pewnego czasu, później się, słuchajcie, niestety dowiedział. I to przejście prowadzi do jego domku, tylko tutaj, e, <clears throat> no niestety ktoś coś zatkał, ale dobra, my się nie boimy i przechodzimy, słuchajcie, dalej. Tutaj też jakiś dirt jest położony, ale dirt jest normalnie koksuwa. I patrzcie, to jest normalnie domek Julii, a dokładnie to jest Abery Julii. I ja w ogóle tutaj miałem swój pokój i tutaj było ukryte tajne przejście do mojej tajnej bazy. I ja cię po prostu sunę, co tu jest, słuchajcie, masę po prostu wspomnień. Giga dużo normalnie wspomnień, ale teraz tak, chciałbym, słuchajcie, jeszcze polecieć w bardzo ważne miejsce, które jest, y, słuchajcie, giga normalnie ważne. Y, przylatujemy sobie oczywiście tutaj i wchodzimy do naszego wielkiego apartamentowca. Patrzcie, design by Abela i Bobek, Tower of Dirtowiec. <laughs> To jest w ogóle koksuwa i kolejna rzecz imienia Mary. Let's go! W ogóle choinka też chyba była imienia Janka, o ile się nie, nie mylę. Eee, o nie, ktoś zniszczył ten tabliczkę, ale choinka chyba ewidentnie była imienia e, Janka. W ogóle a propos jeszcze choinki. O, tu jeszcze był stary ten y, stary y, domek Aberki, nie wiem, czy pamiętacie, bez kitu, ale tu wszystko eksplodowało, bo on tu właśnie miał to tajne przejście. Y, to tajne przejście prowadziło, właśnie już zapomniałem, słuchajcie, za bardzo gdzie, to może byśmy się przejechali, gdzie to, słuchajcie, prowadzi? A, to tak, była tajna baza chłopaków, którą odkryłem. No tak, ludziska, to była chłopaków tajna baza? Yy, chyba ta, yy, dobra, ja już nie pamiętam, słuchajcie. Ja już naprawdę nie pamiętam, ale to chyba było, yy, nie, to nie, yy, dobra, bez kitu to chyba była, nie, dobra, ja już serio, ludziska, to było tak dawno temu, że ja niektórych rzeczy już serio przestaję pamiętać. O, to był ten pomnik, który mi się giga, słuchajcie, spodobał. Normalnie powiedzcie mi, czy ten pomnik nie jest koksuwa, bo moim zdaniem y, ten pomniczek to normalnie jest dziesięć na dziesięć i serio, moim zdaniem jest po prostu giga koksem. Y, w ogóle a propos, te tory jeszcze działają, czy one są już zepsute? Nie, no o dobra, nie są zepsute, czyli ty, poczekajcie, czy ja tymi torami dalej będę mógł wrócić do Milionowic, czy coś się z nimi stało? To w ogóle jakieś... Okej, a co to jest za przejście? Bo tego niestety nie pamiętam za bardzo. Co to się do... Aaaa, nie, ludzisko! Gdzie ja wpadłem? Yy, yy, dobra, ja już wiem, gdzie wpadłem. Ja chcę stąd wychodzić! Ja chcę stąd uciekać, słuchajcie, ludziska. Ewidentnie stamtąd trzeba uciekać. I poczekajcie, yy, trzeba sprawdzić, czy te tory w ogóle działają. Czy tutaj jest jakiś wózek? Yy, halo, proszę bardzo. Yy, no niestety żadnego wózka nie ma. Dworzec Bobowic główny, to mi się podoba. Tam jest w ogóle jakaś skrzynka. Co jest w tej skrzynce w ogóle ukryte? Mmm, tu są, słuchajcie, jakieś dobre itemy. Dobra, te, te buciki to może sobie weźmiemy, bo mam chyba nawet gorsze buciki. I słuchajcie, może byśmy sobie teraz polecieli. Wrócimy. O nie, te tory są, słuchajcie, całkowicie rozwalone. To jest no normalnie wielkie rozwalenie. Tam jest, słuchajcie, dalej wielkie rozwalenie. Tutaj w ogóle patrzcie, jak to jest wszystko wyniszczone. I ja cię po prostu sunę. To jest ewidentnie po prostu jakieś jedne wielkie normalnie zniszczenie. Ja, ja serio po prostu nie żartuję. Ale jakbyśmy sobie tak tędy tutaj przeszli i poczekajcie, w ogóle ten obsydian, ja tyle zbierałem. Znaczy nie na ten, bo ten to chłopaki dokładnie zbudowali, ale na tamten swój mur! Ja tyle zbierałem tego obsa, że ja cię sunę, a teraz będę musiał wszystko niszczyć. Yy, to mi się w sumie podoba, ale też mi się trochę nie podoba. Ale w sumie bardziej mi się podoba, że już normalnie żyjemy w zgodzie, jesteśmy na Milionowicach. I serio, tu jest normalnie totalny sztos. A jeśli wam też się to podoba, to oczywiście like i subik. I serio, w ogóle pytanie, chcecie więcej odcinków z Minecrafta? Bo na Stumble Guys jestem niestety zbanowany. Smutek.